Przewija mi się non-stop od paru tygodni, dobra, dwóch, takie zdjęcie, że laska sobie stoi na trybunach w takiej pięknej sukience, białej, w czarne kropeczki, no, fifa rafa. I co? Napaliłam się na tą sukienkę i sobie myślę, no kurwa, też ją chcę. No, przeszukałam pół internetu, później stwierdziłam, że może sobie sama ją uszyję, po czym stwierdziłam, że kiedy i jestem ciekawa, jakie to przyszło i czy to przyszło takie, jak mi się zamarzyło. Bo ja już mam stylizację w głowie wymyśloną, także ładnie zapakowane, ładnie, podoba mi się. Ja już widzę, że chyba będzie za duża, a materiał nie jest przekonujący. Tiul pod spodem. <laughs> Mierzymy, mierzymy, bo czy ktoś mi powie, po co to jest i jeszcze na dodatek urwane? Co mi z tego, jak już nie powieszę? Na tam. Dobra, zły obiektyw, czekaj. Nie wygląda to do końca tak, jak bym chciała. Ubierzmy obcasy, bo jak wiemy, w obcasach wszystko lepiej wygląda. Kurde, jakoś tak SK i chyba jest na mnie za dużo. Patrzcie, ile tu miejsca jeszcze jest. Odsyłać, nie odsyłać? No i nie wygląda to źle, ale ja czuję się jakoś tak mnie pogrubia. Widzicie to? Ładna sukienka, zamysł był fajny. Ta pani tam dużo ładniej wyglądała, ale ja myślę, że to też chodzi o sam materiał, bo ten materiał to czuć, że to nie to, proszę pana. Nie wiem, zastanowię się jeszcze, a wy dajcie znać w komentarzach. Odsyłać, nie odsyłać, bo to chyba nie jest to.